Witajcie ciekawscy! Małżeństwo Antonio Banderasa z Melanie Griffith było jednym z najsilniejszych w Hollywood, a niestety po dwudziestu latach skończyło się jak wiele innych. Tymczasem po niedawnej premierze filmu Pedro Almodovara Ból i blask ze świetną rolą Antonia pojawiły się plotki, że aktor ponownie może wejść w związek małżeński. Jaka była droga Banderasa ku sławie? Kim chciał być i dlaczego dzięki poważnej kontuzji zainteresował się aktorstwem? Zostańcie z nami do końca i dowiedzcie się. Po udanej premierze filmu Ból i blask, filmu prawie o życiu Pedro Almodovara, jednego z najbardziej cenionych i znanych reżyserów na świecie, Antonio Banderas otrzymał Złotą Palmę, nagrodę dla najlepszego aktora na tegorocznym festiwalu w Cannes za rolę Salvadora, alter ego Almodovara, który nawiasem mówiąc niedługo skończy siedemdziesiąt lat. Mówi się, że może też dostać co najmniej nominację do Oscara. Antonio wyznał podczas wywiadu, że nagrywanie filmu było tak emocjonalne, że nawet sam reżyser nie był w stanie pozostać na planie podczas kręcenia niektórych scen z powodu dużego obciążenia emocji unoszących się w powietrzu. A przyjaźń i współpraca między tymi dwoma nie narodziły się wczoraj. Antonio i Pedro znają się bowiem od dawna. Cofnijmy się jednak o pięćdziesiąt dziewięć lat, żeby przejrzeć życie Banderasa i dotrzeć do punktu, gdzie ci dwaj utalentowani Hiszpanie się poznali. Antonio Banderas urodził się w Maladze w Hiszpanii dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, wychowywał się w skromnej rodzinie. Jego ojciec José był funkcjonariuszem policji, a matka Ana nauczycielką w szkole średniej. Od najmłodszych lat Antonio kochał piłkę nożną i rozwijał tę wielką pasję. Jego zamiłowanie do tego sportu było tak duże, że zadebiutował nawet w klubie piłkarskim drugiej ligi. Niestety doznał poważnej kontuzji stopy, która uniemożliwiła mu zawodowstwo. Wtedy zdał sobie sprawę, że jego kariera jako piłkarza będzie już tylko marzeniem. Ale jak to się mówi, nic się nie dzieje bez przyczyny. Z powodu kontuzji Antonio zapisał się do School of Dramatic Arts w Maladze, gdzie zaczął studiować aktorstwo. W ten sposób okazało się, że młody i entuzjastyczny Antonio odnalazł swoją nową wielką pasję. W wieku dziewiętnastu lat przeprowadził się do Madrytu, gdzie dołączył do zespołu Teatru Narodowego i zaczął występować w sztukach. Właśnie wtedy Pedro Almodovar dojrzał Banderasa i zafascynował się jego talentem. I tak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku wybrał go do głównej roli w swoim filmie Labirynt Namiętności, który dla obu panów stał się później furtką do Hollywood. Wielki i głośny debiut Antonio w mekce kina komercyjnego miał miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, kiedy pojawił się w filmie Królowie Mambo. Ciekawostką jest to, że w tamtych latach aktor wciąż nie opanował jeszcze języka angielskiego, więc musiał uczyć się dialogu w fonetyczny sposób i wiele razy grał nie mając pojęcia, co mówi. Jednak wyjątkowe umiejętności aktorskie dały mu możliwość zaistnienia na ekranie wśród gigantów filmowych z Hollywood. Odnosimy się tu do Toma Hanksa, z którym Antonio zagrał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w filmie Filadelfia, ukazującym młodego prawnika chorującego na AIDS. A w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku pracował z Tomem Cruise'em i Bradem Pittem przy adaptacji powieści Anne Rice Wywiad z wampirem, w której wcielił się w rolę Armanda. Oczywiście nie możemy zapomnieć też o jego chyba najbardziej znanej, międzynarodowej i charakterystycznej roli w filmie Maska Zorro z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Musimy także dodać, że to on użyczył głosu i ożywił postać kota w butach w animacji Shrek.
Nawiasem mówiąc, znaleźliśmy dla Was fajny plakat tego filmu na AliExpress. Jeśli chodzi o romantyczną sferę jego życia, w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć Antonio był w związku małżeńskim z aktorką Anną Lezą. Jednak rok przed separacją w dziewięćdziesiątym piątym roku aktor zagrał z Melanie Griffith w filmie Zbyt wiele i z miejsca się w sobie zakochali. Para postanowiła wziąć ślub w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Chociaż Melanie była już matką dwojga dzieci, które były owocem jej poprzednich związków, dwudziestego czwartego września tego samego roku Melanie i Antonio zostali rodzicami Stelli del Carmen. Co więcej, przez osiemnaście lat para ta uchodziła za jedno z najsolidniejszych i najdłuższych małżeństw w Hollywood. Długo byli dla siebie bratnimi duszami, Melanie wytatuowała sobie nawet serce z imieniem męża na ramieniu. Ale w czerwcu dwa tysiące czternastego roku, po prawie dwudziestu latach małżeństwa, ogłosili, że oboje postanowili rozpocząć proces rozwodowy. Początkowo pojawiły się pogłoski, że Hiszpan odnalazł miłość w ramionach aktorki słynnej z roli w filmie Nagi Instynkt, czyli Sharon Stone. Ale ostatecznie wszystko wydało się wskazywać, że były to tylko plotki, a przynajmniej tak twierdzili oboje. Prawda jest taka, że Antonio obecnie tworzy udany związek z Niemką Nicole Kimpel, z którą wydaje swoją fortunę o wartości czterdziestu pięciu milionów dolarów obliczoną według Celebrity Net Worth. Nawiasem mówiąc, aktor zarobił wielkie pieniądze nie tylko na filmach, w których wystąpił, ale także na tych, które wyreżyserował. Oprócz promowania wielu prestiżowych marek, które sprzedają wszelkiego rodzaju produkty, jest także właścicielem marki perfum. Antonio wraz z Nicole często bierze udział w niezliczonych wydarzeniach i galach i najwyraźniej przez to pojawiają się spekulacje na temat ich ewentualnego szybkiego ślubu, choć żadne deklaracje jeszcze nie padły. I co myślicie o Antonio Banderasie, ciekawscy? Lubicie aktora za jego role filmowe? Widzieliście już najnowszy film z jego udziałem, Ból i Blask? A może zamierzacie go obejrzeć? Piszcie w komentarzach i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, jeśli zależy Wam na codziennej dawce interesujących wiadomości. Do usłyszenia!